Chcesz obejrzeć test kebaba? Skipnij więc. Tutaj obejrzysz tylko takie cudeńka. Zapraszamy na kolejny odcinek Brukarskich Inspiracji.
Dzień dobry. Dzisiaj jest pierwszy dzień wakacji, ale my nigdzie nie wyjeżdżamy, tylko realizujemy dla Was kolejną prezentację produktów dostępnych na naszym sklepie z kostką brukową. Zapraszam na film. Ekologiczna część jest to płyta Meba w kolorze grafitowym z firmy Polbruk. Natomiast kostka to jest Visio z firmy Bruk-Bet, kolor wapień dewoński oraz ciemny pasek z kostki płukanej Cortina kolor Onyx. Jesteśmy na opasce, dalej kostka Visio firmy Bruk-Bet i przechodzimy na taras, gdzie króluje płyta ceramiczna 60 na 60. Jest to Pietra Serena w kolorze black firmy Stargres. Zarówno obrzeże na schodach, jak i na donicy jest to obrzeże z firmy Semmelrock. Nazywa się Livio i Livio Grande, wysokość 28 i 40 cm. Oba ze sobą współgrają, można wykonać te dwa elementy obok siebie. Natomiast kolor teneri zawsze będzie taki ciemny, co jest dodatkowym plusem.
I jak? Zaintrygowany? Aktualne ceny prezentowanych produktów znajdziesz w opisie pod filmem, a po zakupy zapraszamy do punktów Galeria Kostki.